Drodzy Państwo, Anwil Włocławek zagrało brązowy medal, bo dziś przegrał z PG Turowem Zgorzelec 77-75. Chyba jednak ta porażka po dogrywce wstydu nie przynosi, ale o to już zapytamy Marcusa Ginyarda i trenera Miliję Bogicewicza jako pierwszego. Właśnie o komentarz poproszę trenera Anwilu Włocławek.
No co, skończyła się seria Zgorzelec awansował. Życzę im powodzenia. Mecz bardzo zacięty, bardzo trudny. Dziękuję swojemu zespołu, że są walczyli do końca. Nie zabrakła wiara i kiedy była dogrywka i kiedy Turów odszedł na 6 punktów, 5 punktów przewagi. No co, myślę, że ten mecz je zdecydowała przede wszystkim troszeczkę słabsza skuteczność rzutów wolnych u decydującym momentima mecza. Myślę, że smo 5 pod rząd rzutów wolnych nismo trafili i mislim da smo przez to stracili taką przewagu, którą by mogli u normalnom czasu skończyć mecz. Co i znowu Opaczek, kiedy okazuje się, kiedy Opaczek gra, Turów je bardzo groźny dla nas. Nismo dzisiaj ga zatrzymali, tylko jeden niecelny rzut. Fantastyczna mecz od Opaczka, 91,7%, 12-11 człowiek po prostu zagrał rewelację mecza. Jeszcze raz dziękuję kibicami, da su przyszli, wspierali nas. Mislim da smo walczyli do końca i da możemy patrzeć jedni drugim w oczy, da jest to bio nasz maksimum dzisiejszy. Dziękuję jeszcze raz.
Marcus, I saw tears in supporters' eyes, but I think we shouldn't cry after this game. Do you agree?
No, we should be very proud of our effort, very proud of the way that we fought in this series.
Marcus twierdzi, że powinniśmy być dumni z tego, jak zagraliśmy w tej serii.
Today it was a great effort, but in the end of the game and in the money time, we just didn't have the nerves to make the shots, to get us over the edge again. Once again, it's the same, kind of the same story.
Czyli dzisiaj zagraliśmy dobry mecz w końcówce, wtedy, kiedy najbardziej tego było potrzeba, kiedy były decydujące momenty. Pojawiły się nerwy, nie udało się wyjść na prowadzenie, wrócić na prowadzenie. No i to zadecydowało.
Yeah. What?
Thank you, that's all?
Oh, thank you. Yeah, thank you.
Thank you. Czy Państwo macie pytania?
Oh, actually, sorry. One more thing.
Yes?
I just want to personally say thank you to the fans again for amazing, amazing energy. Thank you, thank you, thank you.
Raz jeszcze wielkie podziękowania dla fanów za niesamowitą energię. Drodzy Państwo, macie pytania? Jeśli nie ma pytań, widzimy się za tydzień z uśmiechami i walczymy o brąz. Dziękuję bardzo.